Tomek i przyjaciele. Tomek wpada na śniadanie. Mo, se, mo, mo. Tomek od wielu lat pracuje na bocznej linii i zna ją doskonale. Dokładnie wiesz, kiedy się zatrzymać, Tomku. Pośmiał maszynista. Mógłbyś poradzić sobie beze mnie. Tomek stał się zarozumiały. Nie wiedział, że go maszynista żartował. Zaczął chwalić się innym. Maszynista powiedział, że dam sobie radę bez niego. Nie bądź niemądry, parsknął Piotrek. Ja nigdy bym się nie ruszył bez mojego maszynisty, powiedział szczerze Tobik. Bałbym się. Pchi, odparł Tomek, ja się nie boję. Nie poradzisz sobie, jeszcze się przekonamy. Następnego poranka pojawił się palacz. Tomek smacznie drzemał, kiedy ciepło zaczął wypełniać jego kocioł. Nagle Tomek coś sobie przypomniał. Nie do wiarki, chichotał, już ja im pokażę. Maszynista powiedział, że dam sobie radę bez niego. Teraz to było. Podjadę kawałek, zatrzymam się i zagwiżdżę, tak żeby podskoczyli. Tomek myślał, że jest sprytny, ale ruszył tylko dlatego, że nieostrożna sprzątaczka majstrowała przy jego kontrolkach. Szybko odkrył swój błąd. Próbował zagwizdać, ale nie potrafił. Chciał się zatrzymać, ale nie mógł. Jechał dalej. Bał się spojrzeć, co jest przed nim, a był to dom kierownika stacji. Kierownik stacji właśnie zaszedł do śniadania. To straszne, zawołał Tomek i zamknął oczy. Ty, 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 ty.
Tom zadrżał, zaprzęczało poczczone szkło, posypały się dymki. Do Tomka przyczepił się krzak, więc przez liście zajrzał do pokoju. Był w szoku. Kierownik stacji był wściekły. Jego żona chwyciła talerz. Ty okropna lokomotywo, krzyczała. Zobacz, co zrobiłeś z naszym śniadaniem. Teraz będę musiała przygotować kolejne. Trzasnęła drzwiami, odpadło jeszcze trochę dymku, tym razem na Tomka. Tomek poczuł się okropnie. Robotnicy odpalili dom palami i ułożyli w ogrodzie tory. Tymczasem nadjechali Donald i Darek. Nie martw się, Tomku, wkrótce ustawimy się z powrotem na torach, zaśmiali się. W końcu Donald i Darek, ciężko dysząc, zdołali ustawić Tomka na torach. Kawałki ogrodzenia, krzaki, złamana framugę okna zdobiły jego przód, który był mocno poturbowany. Bliźniacy zaśmiali się i pojechali dalej. Tomek był w opłakanym stanie. A najgorszym dopiero nadejść. Jesteś bardzo niegrzeczną lokomotywą. Wiem, przepraszam pana, odezwał się zza krzaka Tomek. Musisz udać się do warsztatu, żeby naprawili ci przód. Prędko stamtąd nie wrócisz. Dobrze. Tymczasem swoją pracę będzie wykonywał spalinowóz. Spalinowóz, wykrztusił Tomek. Tak, Tomku. Spalinowozy zawsze czekają w swoich domkach, aż będą potrzebne. Spalinowozy nigdy nie wpadają na śniadanie do domku kierownika stacji. Wersja polska, Studio Ezrokom. Tekst Maciej Wysocki. Czytał Stefan Knothe. Ten, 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 ten.